Cześć, witam serdecznie. Mamy dzisiaj do pocięcia taki fancik. Jest to, może nie będzie widać. Jest to porfir, też z Małopolski. Jest to kamień o tyle ciekawy, że ma takie fajne ży-, ma takie fajne żyłki. Nie wiem, czy to będzie. No tutaj taka fajna żyłeczka przebiega. W ogóle materiał jest dość kolorowy, tylko że na zdjęciu, znaczy w sensie na, na sucho nie widać. Uda mi się go tutaj zmoczyć troszkę. Widać coś? No coś tam widać. Taka skałka. Będziemy ją ciąć prawdopodobnie w poprzek, żeby tą białą żyłkę sobie tutaj, żeby tą białą żyłkę sobie odkryć. Zobaczyć, jak to będzie wyglądało. No ogólnie kamień jest dość ładny, tylko nie mam za żadne skarby pomysłu, w którą stronę go ciąć, żeby, żeby tą urodę najbardziej wydobyć. No, pierwszy raz taki kamień mam w rękach, więc no, na pewno coś ciekawego z tego wyjdzie. Więc widzimy się za chwilę. Widzimy się za chwilę przy cięciu. Postanowiłem, że nie będę ciął tego kamienia na pół, tylko pokroję małe, ukroję mały plaster i zobaczymy, jak układa się rysunek w tym kamieniu i potem będziemy ciąć dalej. Na razie tutaj nie za wiele widać. Kroimy, kroimy dalej. To już coś więcej się dzieje, chociaż ten kamień jest taki jaśniutki. Taki oto, taki oto rezultat. No są tu jakieś prążki, ale ledwo, ledwo widoczne. Nic, nic specjalnego. No, co tu mamy? Ach, Blat roboczy się nie chce poddać. Okej. Okay. Co my tu mamy? Co my tu mamy? Co my tu mamy? Okej. Otwieranko. I teraz tak. Tu mamy jakiś kamyczek biały. Tutaj jest kawałek kryształu. Jest to przejrzyste na poprzednim slajdzie. Cięliśmy i wychodziło ładnie. Będzie jeden taki śliczny. No i tutaj jakieś kamyczki. Porfirek taki. O, taki ładny kamyczek. No. Myślałem, że będzie wyglądał, myślałem, że będzie wyglądał ciekawiej. Tutaj jestem. Widać ta szklista, ta szklista część. Myślałem, że będzie wyglądał ciekawiej, no ale pierwszy podniesiony kamień gdzieś tam w, w tym miejscu. Taki, taki sobie. Próbujemy robić rekord skoczni, w sensie chcę uciąć jak najcieńszy plaster tego, bo tutaj się dopatrzyłem takiego jednego miejsca, które może ewentualnie wyglądać całkiem nieźle. No to tak. Yy, teoretycznie plasterek takiej grubości pękł. Ale popatrzcie, pod światło jak się skubańca weźmie, to ma tutaj przebłysk jakiegoś, najprawdopodobniej jakiegoś kwarcu czyściutkiego. Także ten egzemplarz pójdzie do polerowania. Będziemy sobie go później polerować, także tego zostawiam. No i co? Tniemy dalej. Może będzie coś większego. Eee, co my tu mamy? Co my tu mamy? Co my tu mamy? Okej. Otwieranko. I teraz tak. Tu mamy jakiś kamyczek biały. Tutaj jest kawałek kryształu.
Jest to przejrzyste na poprzednim slajdzie. Cięliśmy i wychodziło ładnie. Będzie jeden taki śliczny. No i tutaj jakieś kamyczki. Porfirek taki. O, taki ładny kamyczek. No. Myślałem, że będzie wyglądał, myślałem, że będzie wyglądał ciekawiej. Tutaj jestem. Widać ta szklista, ta szklista część. Myślałem, że będzie wyglądał ciekawiej, no ale pierwszy podniesiony kamień gdzieś tam w, w tym miejscu. Taki, taki sobie.